Siemanko, dzisiaj na stole jest ACS, AC Schnitzer. Jest to 19 cali i ma być zrobiona renowacja w kolorze Chrom Shadow. Także filmik będzie przedstawiał etapy, jak się wykonuje lakierowanie systemowe w tym właśnie kolorze, w kolorze Chrom Shadow. Felgi co? No proste, sprawdzone już były. Jak widzicie, otarcia to jest do naprawy. Tutaj ramiona, bębny, wszystko jest naprawdę w dobrym stanie, także nie będziemy mocno ingerować. Standardowo chemia, piasek, przygotowanie, no i lakier. Patera, to się będzie działo. Jak zwykle się pospieszyłem i nie nagrałem etapu po chemii, ale chcę Wam pokazać inną ważną rzecz, mianowicie oklejania przylgni i centrowań. W tym przypadku tutaj jeszcze jest pierścień centrujący i ma specjalny klik po to, żeby było i na 74,1 i na 72,6. Farby być tu nie może. Z ciekawostek, o, te linie widzicie, to jest oryginał, to jest fabryka, nie było z tym nic robione, jak widzicie piachem nie jest to skatowane. Chemia ładnie odciągnęła lakierek. Wygląda to tak, tutaj jeszcze kawałek chemii jest do, gdzie to jest? O, tutaj, do szlifnięcia. Aczkolwiek można byłoby to olać, zostawić, bo i tak tego nie będzie widać, ale to mnie nie urządza. Głąbie, mogłeś przecież dłużej w chemii przytrzymać. Albo masz słabą chemię. Albo mogłem też piachem to strzelić i osłabić felgę. No już osłabisz. Dobra, nie osłabisz. Ja się nie znam. Tak, szlifnięty front. Krawędzie również. Centrowania przylgnie oklejone. Szykujemy pod lakier.
Podkład czarny był, teraz będzie nakładany kolor Chrome Shadow. Jest nakładany ciut inaczej niż lakier ten z BMW, ponieważ jest napylany 90 stopni do płaszczyzny felgi. W zasadzie ma być napylany sam front, a te zakamary tutaj i końce ramion powinny być czarne. W zasadzie taki półcień. Powtarzalność ruchu we wszystkich felgach i wszystkie będą wyglądały tak samo. Zaraz mniej więcej pokażę, ale muszę przerwać, żeby to zrobić dokładnie, się nie pomylić. Patrzcie, jak to wygląda. I teraz cieniujemy ramionka. Inspekcja, poprawki i piec, potem klar. Jak zwykle zapomniałem Wam przedstawić nakładanie lakieru bezbarwnego, ale Wy już pewnie widzieliście, jak to się robi na innych moich filmach. Lakieruje się na biało, <laughs> a potem jest bezbarwny. AC Schnitzer po renowacji wygląda to tak w kolorze Chrome Shadow. Przekozaki, jak dla mnie wyszły petarda. Tak to wygląda. Jeszcze zdjątka dorzucę. Oczywiście bardzo ważna kwestia. Przylgnia i centrowanie, w tym przypadku na pierścionek. Niepolakierowane. No i gitara.
I tak wygląda renowacja felg AC Schnitzer w kolorze chrom shadow. Jeśli masz takie koła, jeśli chcesz, abym twoje koła zrobił właśnie tak, zapraszam Cię do kontaktu w celu wyceny. A Ty zostaw suba, nie wiem, mówi się komentarz, łapkę w górę. Zostaw po sobie ślad, jeśli się podoba. Do usłyszenia i patrz w opis do linka do Facebooka. Heja!